4. Pot gladiatora, afrodyzjak i kosmetyk. Kiedy ostatni cios rozbrzmiewa, a wojownik wychodzi triumfalnie, inny rytuał dopiero się zaczyna. Cisza niewolnica pociera jego spocone ciało kawałkami wełny, zbiera lśniące krople i wyciska je do maleńkiej buteleczki. U stóp ser coum massimo, na małych stoiskach obok womitoriów, te esencje zwycięstwa sprzedawane były jak perfumy bogów. Podmistrza był wart więcej niż jedwabna toługę. Kobiety ze wszystkich klas społecznych płaciły fortunę za kilka kropli, które mogły rozbudzić pasję lub upiększyć skórę. Mieszano go z oliwą z oliwek i rozgniecionymi kwiatami, stosowano jako maść lub dodawano do balsamów do twarzy, obiecując niezrównany blask. Wierzono, że odwaga i siła gladiatora pozostawały w jego pocie. Aplikacja za uchem, dotyk na szyi, a kto go używał, zapewniał, że czuł się niepokonany. Dziś zdziwiłoby nas, gdyby influencerzy sprzedawali esencję gwiazd za astronomiczne ceny, ale taki rynek istniał już 2000 lat temu. Przygotuj swoje pędzle do sadzy. W następnej sekcji rozwiążemy rzymską obsesję na punkcie ciemnych